Barcelona pokonuje Benfikę po absolutnie szalonym spotkaniu. Wielka krytyka Wojtka Szczęsnego, czy to jego ostatni mecz w F C Barcelonie? Lewandowski wbija szpilę na wywiadzie w Szczęsnego. Bójka piłkarzy Barcelony i Benfiku po zakończonym spotkaniu. No witam, witam, siemanko ekipo, rany boskie, łapię się za głowę jak cały piłkarski świat. Będę szczery, nie pojechałem dzisiaj do pracy, bo po prostu nie byłem w stanie usnąć, więc niedawno się obudziłem i do tej pory mną telepie, jeśli przypomnę sobie, co wydarzyło się we wczorajszym meczu Benfica-Barcelona, co wyprawiał Wojtek Szczęsny w bramce, ale niestety niechlubnie, co zrobił Robert Lewandowski, strzelając dwa pewne karniaki i ostatecznie co zrobiła cała Barcelona, wyciągając to meczycho, które przejdzie do historii. Przejdzie do historii, bo dwóch Polaków zagrało w Barcelonie w Lidze Mistrzów, to raz, a dwa, no przebieg tego spotkania był absolutnie fantastyczny. Jeśli ktoś tutaj mówi o tym, że piłka nodna, nożna jest nudna, puśćcie mu to meczycho, a ta końcówka absolutnie przejdzie do historii Barcelony i do historii piłki nożnej.
Ferran kontra Barcelony, Raphinha, Raphinha pędzi za tą piłką, Raphinha w polu karnym, Raphinha, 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 gol, gol, gol! Raphinha, Raphinha, pięć do czterech, coś takiego, sceny, sceny na nóż! To jest coś nieprawdopodobnego, już wyda...
Dobra, od początku, w tym meczu było wszystko, w tym meczu absolutnie było wszystko, co <laughs> musiał mieć mecz, żeby wzbudzać emocje, żeby wzbudzać kontrowersje, żeby wzbudzać yy, no, targające mną emocje, bo naprawdę to, co się działo w tym meczu, hu, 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 można napakować niejedno spotkanie. Ale może posłuchajmy, co powiedział Wojtek Szczęsny i Robert Lewandowski po tym spotkaniu.
Wyjściu, które nie okazało się udane.
Znaczy timing wyjścia był dobry, tylko Baldo po prostu mnie nie usłyszał. Zdarza się to. Szkoda, że nam się dzisiaj stało. Na szczęście jedna konsekwencja to, to stracona bramka, a nie stracone punkty, ale, ale takie nieporozumienie, które nieprzyjemne, bo nieprzyjemne, ale, ale ma prawo się zdarzyć, bo, bo obaj tak naprawdę zdążyliśmy do piłki i, i się nie, nie słyszeliśmy po prostu. Ja, ja krzyczałem, on, on nie słyszał, zareagował tak, jakby miał nie wychodził i, i wyszło to troszkę komicznie. Ale trzy punkty jadą do Barcelony. Chłopaki są bardzo daleko ode mnie i trzeba, trzeba biegać do przodu. W wieku trzydziestu czterech lat człowiek też się może jeszcze czegoś nauczyć i, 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 i coś poprawić, chociaż wydawało mi się, że już jest na sportowej emeryturze. Także yy, dla mnie piękna historia.
No to ostatnie już naprawdę pytanie. Czy fakt, że dzisiaj wystąpiłeś w jedenastce Barcelony, oznacza, że będziemy ciebie oglądać w Lidze Mistrzów, czy tego nie oznacza?
Yy, <laughs> nie mam pojęcia, nie, nie, nie spodziewałem się w ogóle, że, że dzisiaj zagram, także yy, kiedy dostaję szansę, to jestem za nią, za nią wdzięczny, staram się pomóc, pomóc zespołowi, ale yy, nie przyszedłem tutaj z jakimiś wymaganiami i oczekiwaniami i, i staram się po prostu pomóc, pomóc chłopakom tak jak mogę, czy to z boiska, czy, czy, czy z ławki.
Dziękuję, czyli szalony mecz. I muszę cię zapytać o to, czy to był najbardziej absurdalny mecz, w jakim wystąpiłeś w koszulce Barcelony.
No, myślę, że chyba jak nie najbardziej, na pewno jeden z dwóch pewnie, ale chyba tak. No takiego meczu, gdzie jeszcze pięć bram, pięć cztery na wyjeździe. Trzy prezenty dzisiaj e, dla Benfiki, można powiedzieć, w takim trudnym terenie.
Wojtek Szczęsny jest człowiekiem o bardzo mocnym charakterze, ale w jakiej kondycji psychicznej on był po tej pierwszej połowie? Bo w drugiej widać było bardzo pozytywną reakcję, zwłaszcza ta sytuacja z Angelem Di Marią, ale czy wy takiego gościa musicie w ogóle jakkolwiek podnosić na duchu, czy on sam sobie z tym radzi?
Nie, ja w przerwie powiedziałem do chłopaków, panowie, że musimy poszukać bramki na, na trzy dwa i wtedy jakby wrócimy do gry. Oczywiście szliśmy na trzy dwa, później dostaliśmy bramkę, e, trochę nie, nieszczęśliwie, ale no to jest piłka nożna. Widzieliśmy, że gdzieś tu musimy ciągle szukać, bo ciągle ta okazja jest. Gdzieś te ostatnie minuty widzieliśmy, że Benfica już trochę opadła z sił e, i to też może być dla nas okazja, gdzieś tam już w, w, w bronienie tego wyniku, choć też mieli tą jedną kontrę na pięć cztery. I to są, to są takie rzeczy, gdzie to doświadczenie nas powinno tutaj brać górę i powinniśmy się lepiej ustawiać, żeby w ogóle nie doprowadzać, jak próbujemy już za wszelką cenę zaatakować.
Modliłeś się, żeby nie było tam waru?
Nie, ja, ja widziałem, byłem blisko tej sytuacji też, więc widziałem, że tam nie było karnego, to tam nie było karnego. E, nie wiem, czy był też pierwszy karny dla, dla Benfiki, czy, czy tam gdzieś te, te dwa karne, no to wiadomo, że można powiedzieć, że jest na zero, ale tego tu w tej sytuacji byłem blisko, widziałem, że nie ma karnego. Później jak widziałem jeszcze, że, że Ferran zagrywa do przodu, więc też pobiegłem na sprincie <laughs> do, do, do samej szesnastki, więc też byłem wolny w razie czego, więc no to jest, to jest taka bramka, która, która, która na pewno nam zmienia, bo w ostatnich tygodniach ciężko nam się grało, a tutaj, tutaj strzelaliśmy bramki. Oczywiście, no, mając taką mądrość, jaką mamy, no gdzieś tam będą się zdarzały takie mecze, gdzie nie wszystko będzie pod naszą kontrolą, gdzieś takiego spokoju, doświadczenia może czasami braknąć, ale taki mecz też nam na pewno doda nie tylko pewności, ale takiego też może spokoju.
No tak, chłopakami też targają emocje, ale Wojtula jest spokojny, słuchajcie, Wojtula naprawdę na chłodno to wszystko przyjął. Barcelona przegrywała już ten mecz w pierwszej połowie trzy do jednego, a wszystko za sprawą, no niestety, Wojtka Szczęsnego. Naprawdę fatalna decyzja przy bramce na dwa do jednego, kiedy to wyszedł poza swoje pole karne, nie dogadał się a, a ewidentnie z Balde i po prostu wparował w niego jak maszyna. Dobrze, że tam się w ogóle nic nie stało, bo wyglądało to naprawdę bardzo groźnie. No i za chwilę później wychodził znowu z bramki, został spóźniony. Zawodnik Benfiki przeskoczył na Wojtkiem, sędzia gwiznął wapno, jedenastka, trzy do jednego dla Benfiki. W tym momencie cały piłkarski świat na social mediach i w telewizjach z całego świata, oczywiście zajmujący się piłką nożną, ale nie tylko, pisał jedno. Blamaż Szczęsnego, co robi ten bramkarz w trykocie F C Barcelony? Czy ktoś go zamienił, czy ktoś go podmienił? Co się stało w pierwszej połowie z Wojtkiem Szczęsnym? I jak mógł dopuścić do tego, by tak doświadczony bramkarz popełniał takie błędy? I oczywiście, o ile To wyjście z bramki było niepotrzebne absolutnie. No to fakt, też zawalił trochę Balde, bo absolutnie nie obserwował bramkarza Barcelony, czyli Wojtka Szczęsnego. A druga sprawa jest taka, że jeśli znacie obecnie warunki panujące w Barcelonie i to, co mają robić bramkarze, no to bardzo często grać na przedpolu. Ale oczywiście nie usprawiedliwiamy Wojtka, był to jego ewidentny błąd, no i stracona brama. Druga, wapno, no tutaj też wydaje mi się, że ewidentny karny, chociaż wiemy, że wiele osób mówi, że Wojtek nie dotknął tego e, napadziora e, Benfiki i faktycznie w powtórkach widać, że go nie dotknął, no ale wydaje mi się, że gdyby nad nim nie przeskoczył, no to by go po prostu zahaczył, więc wapno, nie wapno. E, <laughs> ja w ogóle jestem w szoku, że Wojtek w, drugo, w drugiej połowie się poskładał. Poskładał się na tyle do kupy, że naprawdę grał o niebo lepiej. Wiadomo, znowu Barca y, złapała kontakt, znowu było trzy do dwóch, ale potem zaraz odpowiedź bardzo szybka y, Benfiki, cztery do dwóch, Araujo, gol samobójczy. Tutaj Wojtek absolutnie nie miał już nic do powiedzenia. No i co stało się potem? Potem e, heroiczny bój Barcelony, e, pogoń absolutna, e, bramkarz Benfiki, to co odwinął numer na cztery do trzech i ta bramka Rafinhi, gdzie kopnął piłkę, piłka się odbiła od głowy Rafinhi i wpadła do bramki, no to też jest piłkarski kryminał, absolutnie piłkarski kryminał. Robert Lewandowski, na chwilę o nim, no słuchajcie, nie dostawał dużo piłek, nie miał dużo sytuacji bramkowych, to oczywiste, no ale te dwa karne, zimna krew, precyzja, opanowanie, klasa, bo trzeba te karne wykorzystać, a uwierzcie mi, na tym stadionie Benfiki, no ta trybuna, presja wyniku była niesamowita, więc wydaje mi się, że absolutnie tutaj lewy stanął na wysokości zadania. osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Benfica wychodzi z kontratakiem i uwaga, Angel Di Maria, który niedawno wszedł na boisko, został sam na sam z Wojtkiem Szczęsnym w tej sytuacji i on nie strzelił bramki, bo Wojtek Szczęsny kapitalnym ruchem nogi zatrzymał strzał Angela Di Marii. I tutaj można już mówić wprost, Wojtek zanotował najważniejszą i najlepszą interwencję do tej pory w ekipie F C Barcelony. Naprawdę sytuacja, można powiedzieć, że dziewięćdziesięciopięcio-stuprocentowa. Wojtek to broni i mam nadzieję, że wiele osób też uzna, że po prostu zmazał plamę tą interwencją. Koniec meczu, Barcelona wygrywa po meczu napakowanym wszystkim, co może być napakowane spotkanie. Rafinha oczywiście bohaterem tego spotkania, ale mi zabrakło głosu, bo to, co się działo, słuchajcie, pod koniec, pod koniec meczu też przejdzie gdzieś tam do historii. A więc uwaga, starcie Rafinhi z policją, starcie Rafinhi z zawodnikami Benfiki na tyle poważne, że musiała interweniować, słuchajcie, policja. Rafinha w pomeczowym wywiadzie powiedział wprost: jeśli ktoś mnie nie szanuje, ja też nie szanuję jego. A jeśli ktoś mnie szanuje, zawsze odwdzięczam się szacunkiem. A więc tam musiało dojść do naprawdę potężnych ekscesów, skoro interweniowała policja i sztaby szkoleniowe nie były w stanie oddzielić zawodników, no to naprawdę e, było grubo. Benfica wypuściła absolutne zwycięstwo w tym meczu, a Barcelona udowodniła, że nadal potrafi grać pięknie, ale również i dramatycznie. Głównie w tym meczu jednak za sprawą Wojtka Szczęsnego, ale oczywiście też bardzo zła dyspozycja obrońców Barcelony. Jeszcze raz, co myślicie o tym meczu? Co w ogóle wam w głowie gra? Czy Wojtek Szczęsny dostanie jeszcze szansę od Hansiego Flicka? Czy to był ostatni mecz Wojtka Szczęsnego w podstawowym składzie Barcelony? Jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Co myślicie o tym meczu? E, czy Barcelona zasługiwała na to zwycięstwo? Moim zdaniem, biorąc pod uwagę oczywiście całokształt meczu, jak najbardziej e, tak. Jestem ciekaw waszej opinii. Czekam na komentarze. Cześć!